Nawet taki patyk, żeby sobie podnieść do góry, to sobie podnośnik przyniosłem. No bo w końcu po to kupiłem ten podnośnik, żeby to robić. A trzymając jedną ręką patyka i kręcąc, znowu wyjdzie krzywo, znowu wyjdzie nieładnie. Dlatego tym razem wszystko jest w taki sposób robione, żeby to wychodziło fajnie prosto. O, dziewczyny wróciły, a ja sobie działam. O, ktoś mnie odwiedza.
Kontrola.
Kontrola. Ostatnio wszyscy pisali, że ty robiłaś, a tym razem bierz się za podnośnik.
No też będę.
Bierz się za podnośnik i działaj, bo w sobotę jedziemy po meble, bo ostatnie co kupiliśmy tak się żonie spodobały, że niestety znalazły inne miejsce, inną lokalizację, a nie tutaj. A już mieliśmy kupioną całą sypialnię, komody. To komoda w sumie została, ale sypialni nie ma. Sypialni nie ma. No, kolejna kontrola.
Słucham panią.
Cześć, mała kontrola.
Co chciała? Pomalutku.
Robiłam Mikołaja, zakrysowałam i wszystko pomalowałam.
No. I? I piękny jest czy brzydki?
<laughs> Juleczko, tutaj będziesz miała sypialnię. Może być?
Tak.
Coś takiego zrobiłem. Z jednej płyty całej dociąłem miejsce na komin. O. Bo jak wcześniej było tutaj z kilku kawałków, to ciągle pękało. Więc tym razem stwierdziłem, że zrobię z jednej. Oczywiście na komin damy kamień, więc będzie tutaj taki dosyć duży odstęp. Pomierzyłem 99 od tej ściany, z tamtej strony też jest 99, a później co 148. Będą tutaj 4 punkty, tak jak było do tej pory, znaczy było 3. W sumie tutaj się nic nie zmienia, tylko przedłużyłem. Tutaj dojdzie, akurat na ten kamień. A z drugiej strony niestety będziemy musieli dać taki pasek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze tutaj wzmocnię tą konstrukcję. Miałem zrobić ze stelaży z aluminium, ale stwierdziłem, że jak jest tam do jętek drewnianych i do całej konstrukcji drewnianych i do tej pory nie widać w sumie żadnych pęknięć, dopóki że młotkiem tego nie rozwalił, to nie będę zmieniał i kombinował z jakimś aluminium. Więc dałem drewno. Więc na pewno konstrukcyjnie będzie mocniejsze według mnie niż to, co było. Dobra, przykręcam, bo dzisiaj muszę to przykręcić, wyciąć dziury na LEDy, na gniazdko, bo tutaj w sumie przez to gniazdko mamy tyle roboty, bo tu idzie przewód do gniazdka. Tam na rogu dałem specjalnie łączenie, że w razie W można byłoby się z tym połączyć. Więc tam zastanawiam się jeszcze, czy nie zrobię od razu tam u góry gniazdka. Jakbym chciał klimatyzację zamontować, to można by było tutaj gdzieś zostawić i tu klimatyzator. Ale to są plany długoterminowe. Poza tym, tak jak mówię, zostawiłem tam w rogu podpięcie, więc w każdej chwili tylko wycinam dziurkę otwornicą i wypuszczam sobie przewód.
Dobra, dokręcamy, bo czas goni, a chcę to jak najszybciej zrobić. Bardzo fajny i szybki sposób, jak ktoś ma problemy z tylnięciem. Wziąć sobie laser, wkręci pierwszego, wkręci ostatniego, a później laser ustawia i zamiast sznurka. Fajna sprawa, więc polecam. No i jak?
No, ciężko.
Dać ci wyższą drabinę?
No, przydałaby mi się.
To ci dam wyższą.
Masz tabelę?
Mam.
No to bo tutaj to jest niewygodnie tak z kolei.
Poczekaj, idę ci po większą drabinę.
A to sobie tutaj tak wezmę.
Dobra. Słychać, jak tam daje. Zaraz zobaczymy, jak jej idzie. Halo!
Czego tu?
No pokaż siebie, młynarzu.
O, może lepiej nie. No to może czegoś nie zmienić.
Nie, mam co robić.
Tak, a ja już nie mam siły.
Robię sufit podwieszany.
No, cieszę się.
No pokaż kawałek.
Co?
No nie wiem, bo tu nie wiem, z której strony jest zaklejone.
Tu nie jest zaklejone, a tu chcesz wejść?
No chciałem zobaczyć, jak ci idzie.
No to właśnie. I tak się kurwa wkurza. O! Pójdź, bo jestem cała. Idę się wykopać za chwilę.
A będziesz się kąpać.
Jeszcze po Julkę jechać.
No i co?
Dzięki, coś zrobię.
Dobrze wyglądasz.
No. Na pewno.
No i co? Malujemy?
Tak. Dopiero tą stronę zrobiłam, jeszcze nie całą. Musiałam dwa razy.
Źle nie wyglądasz.
Co żona?
Mówię, że nie będziemy komina malować.
Komin nie. Komin będzie miał lekkie zmiany.
Daj mi taśmę.
Gdzie masz?
Tam pomarańczową, bo tamta się nie klei. Ale trzyma. A znowu?
Ładny kolor.
Piękny?
Piękny kolorek. Za kilka dni będzie balustrada.
Co to jest?
Nie będziemy musieli stać i pilnować młodej. Wczoraj był chłopak na pomiarach.
Nie malujemy, nie malujemy już.
Obiecał, że do świąt będzie balustrada.
Uważaj. Co?
A teraz bierzemy się za kamień. Co? <laughs> Co?
Jak tam?
W porządeczku, a u ciebie?
Patrzymy. Nie odpadnie.
Wezwałam.
Nie za mocno, bo ci pęknie, a to jest gipsowe.
Teraz idę.
No co, chyba tak, nie?
Może być.
A sprawdzamy czy tak?
Co? Poziom?
Nie.
Jak masz listę na dole?
Klej kochaniu, dalej, następny. Nie w tą stronę, musisz przekręcić.
Odwrotnie, do góry nogami.
A góry nogami.
Mhm. Nie tak. Tak jak te, zobacz. Takim cienkim. O, tak właśnie. I tu, do samego rogu, tu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze troszeczkę. O!
No i...
Już!
Dumna jesteś?
Tak.
Super.
Dumna jestem. Jestem dumna, a mojego taty.
Jejku.
Jak na złość. Tyle brakuje. A tak to byłoby idealnie. I co tutaj zrobić?
Jesteś kochana. Mama, mogę się kochana, nie musi kochać.
Julcia, masz pomysł, co tu zrobić?
Nie, mogę ci pomóc?
Może.
Patrz, mogę tak? Patrz. Raz. No. No.
Tak jak kanapkę.
<laughs> Tak zrobiłam.
O ty, bobuzie.
Mamo, nie mogę tego góry.
O! Jesteś malutka.
Ale ja sam.
Chodź tutaj, Juleczko, z tej strony przyklej.
Tata ci pomoże, chodź, tata ci pomoże.
Pomogę ci, podniosę cię, dobrze? Chodź. Zrobimy to razem?
Tak.
No, siadaj na mnie, jak kapitan Hak. O! Czekaj, a mama nie posmarowała ściany.
No bo...
Mamusia posmaruj ścianę.
Czekaj chwilę.
Mama, mama.
Mam też nie posmarowałaś.
Gdzie? Tu?
No.
A, to weź.
No, jak dałeś dużo kleju.
No dałam.
Uwaga, razem. Opa!
Umiesz?
Odwrotnie, odwrotnie.
O! Nie tak przekręcimy. Czekaj. Tak, o tak. No, wyciśnij. No. Klepnij. Będzie ok?
Osiapało się. Mogę teraz? Jesteś.
No. Mozes i nie Mozes, no.
Ale mogę jeszcze.
Tata Mozes czy nie Mozes?
Może. Grunt, że ma zajęcie.
Co tam kleicie?
Gotowa?
Tak.
Uwaga!
No, to po mamie umiesz.
<laughs>
O, pięknie.
Pięknie.
Jak jest, Jula?
Ładnie.
Jest tak?
Ładnie? Tata jak jest?
No, lepiej nie można.
Oceń.
Lepiej niż mama.
O nie.
A teraz tak.
Jeszcze jedna?
Taka jest.
A jeszcze nie.
Ojej.
A nie, bo to jest narożna.
Daj jej tamtą. Julka?
Czekaj, czekaj. Masz tu. Masz, masz.
Pach po tacie. <laughs> Mama tak nie umie. Julka?
Widzisz?
Jakie skupienie.
Fajnie.
Skupienie takie, nie, Jula?
Mhm.
Jak kanapka w przedszkolu.
Jak ci idzie? Podoba ci się?
Mhm. A ja ten teraz. Ja ten.
Tu mamy tak, 88 i no, powiedzmy pół. A tu jest... Ciepło mi się zrobiło. Koniec.
Ale naukładałaś.
No właśnie, ja układałam.
Ktoś tam pisał na Facebooku, że telewizor tak ze schodu będzie oglądany. W sumie dobry pomysł. O, ale to jest po to, że będzie łóżko na przykład z tej strony. O. I będzie można sobie oglądać. A jeżeli ktoś będzie na przykład spał z drugiej strony, w drugim łóżku, bo będzie między kominem taka jakby ściana, ściana z komina, to proszę bardzo, telewizor na drugą stronę i można sobie oglądać. O. I ktoś na przykład jest z tej strony i może sobie oglądać. Pomysłowe. Trzeba mu przyznać, że ma łeb. <laughs> No. A jeżeli ktoś... O! A jeżeli ktoś ma karę na przykład i każe mu się iść do kąta, to może sobie wybrać ten kąt i może oglądać z tej strony. <laughs>
No powiem ci, że te twoje pomysły to są...
No co? Jak komuś jest zimno, to może iść do kąta, tam jest 90 stopni i przy okazji karę odbędzie, będzie mu ciepło i na telewizor będzie patrzył. Żona, nie skacz. Nie skacz!
Bo tak okna wymyśliłeś, no.
Tak. W trzecim domu nie będzie żadnych okien.